Właśnie skończone jest ocieplanie fundamentów. Styrodur to jest 12. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest mniej więcej taka grubość. Zostały jeszcze 3 niezużyte, ale będziemy to zwracać. Tutaj widać od środka to, co ścinki pozostały. Chłopaki mi tutaj podoklejają trochę, no bo przecież nie będziemy tego wyrzucać. Także ocieplone mamy w tym tygodniu. Dzisiaj jest 15 sierpień. Jutro przyjdą, będą ocieplać, już używać folię kubełkową. U nas przez ostatnie 2 tygodnie, ponad, prawie 3, ciągle padało. Po prostu tu się nie dało wejść na budowę, więc dlatego mamy delikatne obsunięcie z robotą. Obklejone ze wszystkich stron. Dodatkowo zaczynamy zwozić piach do zasypu, wykopu. No już w tej chwili tam jest tak 6 wywrotek. Tutaj jeszcze musimy uporządkować wjazd, bo reszta tych wywrotek zostanie dostarczona na tą stronę, żeby z dwóch stron można było to zasypywać. <clears throat> Przenieśliśmy Mausera. Znaczy nie my, tylko chłopaki nam tutaj przeniosły Mausera, bo dostał Mauser. No ale niestety kierowca się tym ciężarówką no nie wiedzie, tak? Więc to musieliśmy go przenieść. Tu już można to zostawić, zostaje tak jak jest, zostaje jedna cała paleta. No i tak jak mówię, będziemy teraz folia kubełkowa poleci. No a dodatkowo tu zaczęliśmy przenosić materiały na zbrojenia, dlatego że one oryginalnie zostały przywiezione tam. No i w sumie to, co poszło na fundamenty, no to poszło. No ale jest jeszcze trochę tutaj. Także chciałam to dzisiaj ogarnąć, no ale dzisiaj święto, no ale zobaczymy. No zostało jeszcze trochę tych drutów do przeniesienia. Nie jest to łatwe, bo one są trochę pokręcone. Ale może wieczorem się to wszystko skończy. No i tutaj nawiozą resztę tego piachu. Zobaczymy, ile wejdzie. No podejrzewam, że tak około 10 minimum tu wejdzie tych wywrotek, czyli jeszcze trzeba będzie z 4-5 przywieźć. Domalowałam te słupy też tam, co zostały. Chłopaki tu doradziły, że jak dysperbit został, no to dlaczego tego nie wykorzystać, żeby i tak woda nie wchodziła gdzieś tam od tej ziemi. Kredyt dalej czekamy. Tak to niestety z tym kredytem jest. Nie wiem, czy w tym roku się nam uda to przykryć. Kto ma budowę, ten się nie wysypia. Pewnie się ze mną zgodzicie, co? Piątek, 8 rano. No a tu już mi ekipa przywozi piach do zasypu. Wczoraj udało nam się tu troszkę ogarnąć tą działeczkę.
Potem przyszła olbrzymia burza, więc udało się wykosić, chociaż trochę przeniesione są. Tak, przeniesiony jest mauser. Dodatkowo wszystkie druty zbrojeniowe udało się przenieść. Przed chwilą przyjechała pierwsza wywrotka, tu będzie pan bliżej sypał, żeby no, koparkowy mógł sobie to potem ładnie blisko gdzieś rozsypywać, żeby nie było dużo jeżdżenia. Także przywiezie jeszcze dzisiaj 6. Przywiózł jedną, jeszcze przywiezie 6. Cena piasku 650 zł płacimy za wywrotkę. Dużo, mało, nie wiem. Jak patrzyłam orientacyjnie, no to transport jest drogi. U nas bardzo blisko piaskowni nie ma, więc tak naprawdę nie ma znaczenia, skąd bym brała. Za transport musiałabym płacić tak samo. Także obklejoną mamy ładnie już budowę. Fundament jest obklejony. Zostawiły tutaj chłopaki folii kubełkowej nieco na górze. Tak będziemy sypać piaskiem, żeby nam się to nie wsypywało między fundament a folię. W sumie bardzo, bardzo mądry pomysł. Pan powiedział, że wstępnie na jutro mógłby koparkowy przyjechać i nam to wszystko ładnie zasypywać. Także czekam na decyzję chłopaków, bo to jest sobota, a jednak troszkę z tym czasu nam zejdzie, żeby to wszystko pozasypywać. Tyle na razie. Następna część już z zasypywania fundamentów. Mamy zrobiony zasyp. Tutaj też nam pan zrobił wyrównanie troszkę dookoła. A jeszcze nam zostało półtora przyczepki, jak nie więcej piachu. To się podosypie dookoła gdzieś. Tam już kot sprawdza, jak to jest. Tak, schody sprawdza, jak schody. Bo to będzie wejście do domu, tak. Na jutro jest zaplanowana kanalizacja. Będą chłopaki rozkładać kanalizację, a w piątek, maksymalnie w poniedziałek będziemy mieli już chudziaka. Trochę podsypaliśmy, jutro jak wyschnie, to podsypiemy troszkę więcej. Szczerze powiem, że nawet nie wiem bardzo, jak to mamy podsypywać. Na razie podsypuję, żeby była taka w miarę górka, jakby padało. No, żeby ta woda po prostu tutaj w tych rogach nam nie stała, tylko żeby spływała troszkę niżej. No tam na końcu ewidentnie jest jeszcze mało. Ale poczekajmy, aż troszkę to wyschnie. Także no tyle. Tyle jeśli chodzi o zasypywanie. Taki update'ik. Kredytu dalej nie ma. To, co była ta decyzja, to raczej była decyzja o zdolności kredytowej. Kto przechodzi teraz przez kredyt 2%, to wie, jaki to jest ból. Jak tylko będę miała w miarę więcej możliwości, to pewnie coś nagram, bo to jest program na kilka lat, więc może ktoś będzie chciał też skorzystać. Także no tutaj jest najgorzej. Tu trzeba dosypać, bo widać, że tu brakuje. No ale jutro będziemy trochę wybierać, to się dosypie. Zasyp zrobiony.
Idealna pogoda do wylewania chudziaka. Zakończony poziom 0. Dzisiaj zrobiony chudziak. Weszło około tak 17 kubików beton B15. Dzisiaj zalane. Fajna pogoda, bo jest trochę chłodno, więc idealnie. Jeszcze jest mięciutki betonik. Dzisiaj u nas pochmurno, więc nie trzeba będzie lać, bo ma padać przez 2 dni, więc akurat nam będzie to ładnie tutaj podlewać. No i plan jest taki, że na przyszły tydzień zamawiam już materiały budowlane i lecimy do góry.